Zimny wiatr wył przez wąskie ulice małego, amerykańskiego miasteczka, dzwoniąc w szyby barów i migocząc neonami, które desperacko próbowały wnieść ciepło w noc. Na zewnątrz jednego z takich barów mężczyzna siedział osunięty o ścianę. Jego ubrania były podarte, włosy zaniedbane, twarz naznaczona bliznami bitwy, której nikt inny nie widział. Nogi odmówiły mu posłuszeństwa, zmuszając go do starego wózka inwalidzkiego, a jego puste oczy opowiadały historię niezliczonych nocy, spędzonych bez schronienia. Był jednym z tych ludzi, obok których przechodzi się obojętnie, kimś, kogo świat już osądził, naznaczył i porzucił, ale wewnątrz baru czyjeś serce miało się zmienić. Jego historia na zawsze. Iskierki, jeśli wierzysz w życzliwość, drugie szanse i siłę współczucia. Poświęć chwilę, by polubić to wideo. Udostępnij je komuś, kto potrzebuje nadziei dzisiaj i zasubskrybuj Kindness Corner, aby więcej takich historii mogło dotykać serc na całym świecie. Twoje wsparcie utrzymuje je przy życiu. Kelnerka Emily nie była obca trudnościom. Mając zaledwie dwadzieścia cztery lata, życie nauczyło ją lekcji, cięższych niż jej wiek. Pracowała na podwójnych zmianach, nosząc tace parujących talerzy i filiżanek kawy, z wymuszonym uśmiechem, podczas gdy w środku martwiła się rachunkami, piętrzącymi się na kuchennym blacie i opłatami szkolnymi młodszego brata, które zawsze wydawały się nieosiągalne, a jednak bez względu na zmęczenie. Emily niosła w sobie cichą siłę, taką, która widziała przez brud i rozpacz mężczyzny na zewnątrz i dostrzegała coś, co inni ignorowali. Jego człowieczeństwo. Każdego wieczoru, po obsłużeniu ostatnich klientów, przynosiła mu miskę gorącej zupy i kromkę chleba. Nigdy nie pytała o imię i on nigdy go nie podał. Wiedziała tylko, że jego oczy, choć zmętniałe od smutku, łagodniały za każdym razem, gdy stawiała przed nim jedzenie. Z dni robiły się tygodnie. Emily zaczęła dostrzegać szepty innych klientów. Niektórzy przewracali oczami na jej współczucie, mamrocząc, że pomaganie żebrakom tylko zachęca do lenistwa. Inni kręcili głowami z politowaniem, przekonani, że mężczyzna zmarnował życie i nie miał kogo obwiniać poza sobą. Ale Emily nigdy nie pozwoliła, by te głosy zmieniły jej serce. Pamiętała noce, kiedy ona i brat kładli się spać głodni, czekając na matkę wracającą z pracy. Tylko po to, by dowiedzieć się, że pominęła własny posiłek, by oni mogli zjeść. Emily znała głód, znała beznadziejność i wiedziała, że najmniejsza życzliwość czasem może być jak cud. Żebrak, choć słaby ciałem, niósł ze sobą aurę tajemnicy. Jego blizny sugerowały nieopowiedziane zmagania. Jego milczenie nie wynikało z dumy, lecz z głębokiego bólu.
I choć siedział cicho przy oknie baru, obserwując, jak życie mija obok niego, jego obecność była nie do przeoczenia. Powoli mały akt dobroci Emily przerodził się w więź, o której żadne z nich nie mówiło, ale którą oboje cenili. W noce, gdy śnieg przykrywał ulicę, przynosiła mu dodatkowe bułki zawinięte w serwetki, gdy burze tłukły w okna baru, nalewała mu trochę więcej zupy niż zwykle, udając, że nie widzi dezaprobaty menadżera. Aż nadszedł wieczór, gdy wszystko się zmieniło. Mężczyzna wyglądał na słabszego niż zwykle. Jego dłonie drżały, gdy próbował unieść łyżkę. Emily uklękła obok niego, podtrzymując miskę. Jej oczy wypełniła troska. Po raz pierwszy spojrzał na nią, nie z ostrożnością złamanej duszy, ale z ciężarem kogoś, kto nosił sekret. Zbyt ciężki do uniesienia. Jego usta się rozchyliły i chrapliwym, ochrypłym głosem wyjawił słowa, które ją zszokowały. Nie był żebrakiem. Nie był nawet biedny. Był w rzeczywistości miliarderem na początku. Emily sądziła, że jego umysł jest zmącony majaczeniem. A jednak jego spojrzenie było pewne, ton zdecydowany. Opowiedział jej o życiu niegdyś pełnym szklanych biurowców, luksusowych samochodów i okładek magazynów, które wychwalały go jako jednego z najbardziej udanych przedsiębiorców Ameryki. Ale w pogoni za bogactwem stracił wszystko. Rodzinę, zaufanie i miłość. Zdradzony przez najbliższych, złamany przez presję chciwości i ambicji. Odszedł od tego wszystkiego, wybierając anonimowość zamiast przepychu. Jego blizny nie pochodziły tylko z bitew fizycznych, ale też z wojen toczonych w salach konferencyjnych i we własnej duszy. Emily siedziała oszołomiona, jej serce waliło, gdy zdała sobie sprawę, że mężczyzna, którego codziennie karmiła z litości, był kimś, kto kiedyś miał więcej pieniędzy, niż mogła sobie wyobrazić, ale najbardziej uderzyła ją nie jego fortuna, ani upadek, ale jego wdzięczność. Wyznał, że przez wszystkie lata sukcesu, otoczony ludźmi, którzy twierdzili, że mu zależy, nigdy nie poczuł prawdziwej życzliwości tak jak wtedy, gdy ona postawiła przed nim miskę zupy, bez żadnych oczekiwań w zamian, od tej nocy. Historia Emily i żebraka zaczęła się rozprzestrzeniać poza ściany baru. Mężczyzna, powoli odzyskując siły i wolę życia, zaczął odwiedzać bar, nie jako bezimienna postać na zewnątrz, ale jako gość w środku. Po cichu obserwując odporność Emily, nieświadoma ona, on zaczął wprowadzać plany w życie, za cieniami jego pokory wciąż spoczywały ogromne zasoby. I postanowił, że ta młoda kobieta, która widziała w nim człowieka, nie upadłego miliardera ani żebraka, będzie tą, której życie odmieni.
Tygodnie później Emily otrzymała kopertę, wsuniętą pod drzwi jej mieszkania. W środku nie było tylko listu, ale dokumenty, które miały na zawsze zmienić bieg jej życia. Miliarder po cichu spłacił wszystkie jej długi. Zabezpieczył edukację jej brata, a nawet sprawił, że stała się właścicielką baru, w którym pracowała niestrudzenie. Płakała nocami nie z powodu pieniędzy, ani nagłego zdjęcia ciężarów, ale dlatego, że jej prosty akt dobroci otworzył prawdę, w którą zawsze wierzyła, że współczucie może rozchodzić się falami, w sposób, którego nigdy nie można przewidzieć. Mężczyzna zniknął wkrótce potem, nie zostawiając śladu poza dziedzictwem swojej wdzięczności, ale bar, który zostawił w rękach Emilii, stał się latarnią dla innych. Kontynuowała, serwując posiłki każdemu, kto przyszedł głodny, nigdy nie odmawiając tym, którzy nie mieli czym zapłacić, a w każdym akcie dobroci czuła niewidzialną obecność mężczyzny, który kiedyś był złamany, ale przypomniał jej i miasteczku, że bogactwo nic nie znaczy, jeśli nie może być użyte do leczenia serc. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, poświęć chwilę, aby polubić, udostępnić i zasubskrybować Kindness Corner. Te historie o życzliwości i drugich szansach mają inspirować nadzieję, a twoje wsparcie pomaga im dotrzeć do większej liczby osób, które ich potrzebują. Zanim skończymy, chcę cię poprosić o jedną wyjątkową rzecz. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi myślami. Czy okazałbyś życzliwość żebrakowi, gdybyś był na miejscu Emilii? Twoje słowa mogą zainspirować kogoś innego, by wybrał współczucie dziś. A więc opowieść o kelnerce i żebraku, który okazał się miliarderem, przypomina nam wszystkim, że czasem najbogatsze skarby w życiu nie są w bankach, ani w biznesach, ale w prostych, cichych aktach dobroci, które ujawniają prawdziwe bogactwo ludzkiej duszy. Życie często przypomina nam, że pozory mogą mylić. Mężczyzna, który wydawał się złamany i zapomniany, był w rzeczywistości kimś, kto widział zarówno najwyższe wieże sukcesu, jak i najniższe doliny rozpaczy. A jednak to, co liczyło się najbardziej na końcu, to nie było bogactwo, które kiedyś miał, ale dobroć okazana mu, gdy nie miał nic. Prosty akt współczucia Emilii, miska zupy podana bez osądu, stała się punktem zwrotnym w historii, która mogła skończyć się ciszą. Zamiast tego stała się dziedzictwem nadziei, przypomnieniem, że miłość i dobroć mają większą moc niż pieniądze kiedykolwiek będą miały. W świecie, w którym tak wielu przechodzi obok bez spojrzenia, gdzie ludzie szybko osądzają, a wolno się troszczą. Takie historie rzucają światło na to, co naprawdę czyni nas ludźmi. Wszyscy nosimy ciężary, wszyscy mamy blizny, ale także Wszyscy mamy zdolność, by ulżyć w bólu innego człowieka. Małym gestem współczucia. Czasami. Największe cuda ukryte są w najprostszych czynach. Uśmiech, posiłek. Dobre słowo, gdy ktoś najbardziej go potrzebuje. Ta historia nie jest tylko o miliarderze, przebranym za żebraka. To opowieść o tym, jak dobroć może przepisać losy. Emily dała jedzenie, ale ważniejsze, dała godność, a w zamian odkryła, że jeden akt dobroci może rozchodzić się falami w przyszłość, jaśniejszą niż kiedykolwiek sobie wyobrażała. Niech więc ta historia będzie przypomnieniem dla nas wszystkich. Nigdy nie lekceważ siły dobroci. To, co dla ciebie może wydawać się małe, dla kogoś innego może znaczyć cały świat. Nieś tę wiadomość ze sobą. A gdy zobaczysz kogoś w potrzebie, pamiętaj, że współczucie nic nie kosztuje, a może zmienić wszystko.